Pytanie na śniadanie.
Ja specjalnie dla widzów Pytania na śniadanie idę po świeżutkie mleczko od krówki. Mam nadzieję, że ona właśnie, ta krówka na mnie czeka. Już do niej biegnę.
Łukasz, Łukasz! A co ty chcesz zrobić?
No, yy, mleko potrzebuję, świeże.
Od tej krowy?
No tak.
No przecież to krowa mięsna, najwyżej steka możesz sobie upiec eleganckiego, a mleko? Nie od tej.
Ona tak na mnie... No Tadeuszu, troszeczkę się naszukaliśmy tego stada. Ile tu jest y, hektarów?
To stado akurat chodzi na stu trzydziestu hektarach, także nie licząc lasu, bo jeszcze lasu mam, mamy tutaj ze czterdzieści hektarów i one ten las też lubią, szczególnie w upały.
Mhm. A ile w sumie masz y, bydła?
Bydła mamy ponad trzysta pięćdziesiąt sztuk, no ale w tym oczywiście też krowy mleczne i, i mięsne, także to jest takie mieszane, mieszana działalność.
A u ciebie patrzę i to bydło tak naprawdę jest na pastwisku.
No tak, tak, tak. To akurat bydło mięsne świetnie się czuje na pastwisku i jak najdłużej staramy się je na tym pastwisku przetrzymać.
Czy to mięso będzie lepsze niż, niż które będzie hodowane w oborze?
No zdecydowanie, zdecydowanie, bo to, to siła natury, tylko i wyłącznie las, łąka, deszcz i słońce.
Jak odróżnić mięso krowy mlecznej od, od krowy mięsnej?
No to mięso jest dużo delikatniejsze, bardzo,
Czy po wyglądzie to jakoś można rozpoznać też?
tak, tak, jest jaśniejsze. Dużo ma takiego soku w sobie,
Mhm.
taka, takie wilgotne jest bardzo i, i jest no, smakowite.
Powinniśmy jeść wołowinę?
Zdecydowanie tak. Wołowina jest bardzo zdrowa. Ona jest nieporównywalnie zdrowsza do e, drobiu.
I przede wszystkim smaczniejsza. To jest najważniejsze.
Tutaj też się z tobą zgadzam.
Paweł, powiedz, ile czasu potrzeba, aby z takiego cielaka właśnie powstała dobra jakościowa wołowina?
Kupuję je w wieku dwóch tygodni, odchowuję je do wieku osiemnastu miesięcy.
Mhm. Ja właśnie widzę, że one są chyba dość dobrze do nas nastawione. Możemy to sprawdzić?
Zapraszam jak najbardziej.
Pokaż, jak, jak, jak mogę wejść.
O, najlepszy system.
Zobacz, te cielaczki jednak, tak jak mówiłeś, są, są dość spokojne. Czy to ma wpływ na jakość mięsa?
Znaczy ma, ma dosyć duży wpływ na jakość mięsa. One są w zwartych grupach, znają się od początku do końca. Wówczas bezstresowo, spokojnie sobie przechodzą z jednego miejsca na, na, na drugi.
Słyszałem, że tam na świecie właśnie dla bydła puszcza się jakąś specjalną muzykę, jakiś Mozart, Beethoven czy coś takiego u ciebie jest tutaj?
No nie praktykowałem jeszcze takich rzeczy, także być może, jeśli to duże sukcesy mają, może i wprowadzę.
Paweł jest specjalistą od hodowania bydła, ja natomiast zajmuję się gotowaniem. Co można z tej wołowiny wykonać? Oglądajcie, drodzy Państwo, pytanie na śniadanie.
Pytanie na śniadanie.